Hej siemaneczko, ja jestem Abra, a to drugi odcinek z nowego sezonu Minecraft Survival. Dokładnie tak, pewnie już wiecie, że jest nowy sezon, nowy serwer, brak jakichkolwiek Herobrine'ów, intruzów, panów X. Ale spójrzcie tylko na top, moi drodzy, kto się znajduje tutaj z nami? Kto z nami jest tutaj na świecie? Poza oczywiście Aberką i poza tą krową, i tą krową, i tą, i tą owcą, i tą owcą, i poza też tą owcą. Słuchajcie, jest Elviso i Agentix. Napisałem tutaj do nich na czacie, aby podali mi kordy, bo ja znajduję się na minus 800 na minus 300, natomiast oni są na 200 na minus 300, czyli około respa. Tak, chyba udamy się właśnie w tamtą stronę, bo w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, skumamy się właśnie z Elvisem, skumamy się z Agentixem i spróbujemy wyruszyć gdzieś w podróż w poszukiwaniu naszego domku. Nie ma niestety jeszcze na serwerze ani Bobo, ani Maciocha i trochę się, znaczy może są, ale jeszcze ich nie widziałem i trochę się obawiam, że czy oni spiskują przeciwko nam, czy oni nie chcą się z nami bawić. Nie no, na pewno będą chcieli się z nami bawić, ale po prostu potrzebujemy czasu, aby się zorganizować, dlatego słuchajcie, ja zabieram łóżko, jednak nie będziemy mieli tutaj respa. Zabieram też, słuchajcie, crafting table oraz piecyk właśnie z... A, w ogóle przepaliłem sobie żarcie, więc to też całkiem fajna sprawa. Jestem ciekaw w ogóle, jak chłopaki zareagują na moje itemy, bo patrzcie, ja mam enchantowane rzeczy i to złote i obsydian, to jest całkiem ciekawe, dlatego jeśli wy także jesteście ciekawi, jak po prostu to będzie, czy my faktycznie skumamy się z chłopakami, gdzie zamieszkamy i tak dalej, to oczywiście subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwonkiem zaznaczajcie wszystkie powiadomienia z kanału, bo codziennie o 15 są tutaj filmy, tak, każdego jednego dnia, a ja teraz, słuchajcie, już nie przedłużam i lecę na respa. Wydaje mi się, że to jest mniej więcej w tamtą stronę. Napiszę im, że już idę ziomy. Okej, oni są na 200 na minus 300, czyli słuchajcie, mamy do przemierzenia około 1000 kratek. Będziemy, słuchajcie, u nich pewnie za 3-4 minuty, więc możemy sobie spokojnie pogadać, gościu, to jest chillowy, normalnie tutaj survivalik jest całkiem fajnie, tylko czy ja na pewno do nich trafię, bo ja to nie pamiętam mniej więcej jak się szło. Nie, serio, nie pamiętam. To było jakoś w tę stronę, nie? My jakoś szliśmy tym lasem, przez ten las w zasadzie, jakieś tam grzybki sobie pozbierałem, bo przecież ja sobie zrobiłem zupy grzybowe i nagle się okazało, że wylądowałem gdzie wylądowałem. Czy ja tędy w ogóle szedłem? <laughs> Nie wiem, nie mam pojęcia, ale może, czy to wygląda znajomo jakkolwiek? Chyba nie bardzo, ale ej, bagnem szedłem, słuchajcie, bagnem szedłem, czyli chyba idziemy w dobrym kierunku. Patrzcie, póki co mamy dwie, czyli 400 kratek, słuchajcie, musimy przejść w tę stronę oraz będziemy musieli, słuchajcie, przejść 500 kratek w tę stronę. Dobra, idealnie na ukos, słuchajcie, idealnie na ukos, nawet możemy sobie poskakać tutaj po liliach, tak jakby one były stworzone po prostu dla mnie, żebym ja teraz po prostu odnalazł chłopaków. Patrzcie, ej, skaczemy sobie ładnie tutaj pięknie i naprawdę nie przypominam sobie, żebym tędy szedł, ale może, ja w każdym razie bardzo, bardzo jestem podekscytowany, że w końcu z chłopakami się tutaj skumam i nie będziemy na tym serwerze mieli żadnego, słuchajcie, drania, czy to właśnie pana X, czy kogokolwiek innego. Mam taką <laughs> nadzieję, bo ja tak, słuchajcie, gadam, gadam, a potem się okaże, że ja wykraczę, czy wykrakam, jakoś tak to się chyba mówiło, nawet wyrzucę już tą zupkę, niech, słuchajcie, będzie. I nagle nam się ktoś tutaj włamie, ale plan jest taki, że się nie włamie. O, tą trzcinę poznaję, bo pamiętam, jak spekulowaliśmy, czy może być trzcina na 4 kratki wysokości, czy też nie.
Ale chyba okazuje się, że może, więc jesteśmy coraz bliżej. Słuchajcie, dosłownie jesteśmy naprawdę już blisko, około połowa drogi za nami. Tutaj mamy świnie, mamy, słuchajcie, jakieś kolejne krowy, więc ja sobie tutaj jeszcze troszeczkę tych zwierzątek tutaj poubijam, aby faktycznie mieć więcej tego żarcia, bo z tego, co mi wiadomo, no to chłopaki weszli w ogóle dzisiaj na serwer? Chyba dzisiaj, więc oni to nawet pewnie nie mają jedzonka, żadnego jedzonka, a ja też nie bardzo chciałbym, słuchajcie, oddawać za dużo swojego, żeby też mieć coś dla siebie. Okej, przeskakujemy, słuchajcie, kolejnymi liliami i myślę, że jesteśmy blisko, bo moi drodzy, powinniśmy chłopaków ujrzeć za dosłownie 200-300 kratek. Ja się w ogóle ich zapytam, wy dalej jesteście tam, gdzie byliście? Serio, ja wolę, słuchajcie, tutaj wiedzieć, nie? Bo zaraz się okaże, że oni w ogóle wyemigrowali gdzieś 1000 kratek w dalszą stronę, ale napisali tak? Pewnie ziomal. Okej, no to skoro, słuchajcie, idziemy dobrze, to idziemy dobrze, byczku, to jest idealnie w tę stronę. Już chyba nawet ja tutaj byłem. Serio, już poznaję chyba te rewiry, bo faktycznie był taki czarnodębowy las, były, słuchajcie, tutaj grzybki. Nie wiem tylko, czy ja szedłem dokładnie tędy, ale jesteśmy blisko. Moi drodzy, mój węch wyczuwa Elviso i Agentixa, że oni są po prostu nieopodal nas. Jeszcze na pewno się upewnię z tymi koordynatami. Minus 300 na 200. Dobra, czyli słuchajcie, jesteśmy serio, już powinniśmy ich dosłownie widzieć. Dosłownie, słuchajcie, za moment 100 krateczek i będziemy u celu. Proszę, żeby oni tutaj byli, żeby to nie był żaden fake, żebyśmy my w końcu mogli zacząć survival pełną gębą razem właśnie tutaj z kumplami. Ej, nie, no naprawdę tu gdzieś był resp. <gasps> No to, czekajcie. To jest Elviso, to jest Elviso, tam jest Elviso. Ej, możemy sekundę dosłownie ich popodglądać, zobaczyć, słuchajcie, co oni tutaj kminią. Tylko czy tu jest też agenty?
Dobra, no daj to jedzonko, proszę.
Nie dam ci jeść, to moje.
Ale ja nie mam co jeść, stary, proszę.
Ale to moje, ja ci nie dam nic jeść.
Agent ma zbroję.
Patrz, ja sobie zdobyłem, ja sobie będę jadł, ty nie.
Ale umyję ci buty.
On mu myje buty, co? Ej, patrzcie.
Umyjesz mi buty?
No tak. Ale daj jeść, o
Dobra, to łap.
Elviso ma jakiś
dziękuję.
A to umyj buty.
patyk, agent ma przepalone żarcie.
Siema.
Co? Ej, co tam się dzieje?
Co? Ukradłeś mnie, złodzieju, wracaj.
Dobra, słuchajcie, zaraz do nich podbijamy. Ej, naprawdę, ja już czuję, że będzie zabawnie. Już będzie naprawdę, słuchajcie, zabawnie, więc lecimy z tematem, ale ja tylko szybciutko przypominam o sklepie www.abra.yt. Pierwszy link w opisie, klikajcie. Już nawet możecie teraz, ej, zamawiajcie sobie, słuchajcie, epickie bluzy. Czy to Abra Team, czy Bobo Team, są bluzy z kapturem, bądź bez kaptura, tak jak na przykład ta. Są koszuleczki kolorowe, kubki, czy chociażby maseczki, plecaki. Mnóstwo rzeczy dla każdego stałego widza tego kanału. Po prostu naprawdę warto przejść. Klikajcie pierwszą linijkę w opisie. A ja teraz, słuchajcie, do nich się wbijam i naprawdę,
Zatrzymaj się! Stop!
Przestań, proszę pomocy!
panowie, witam bardzo serdecznie!
To jest! Co jest? Ale bogol!
Ej, co
Co jest?
Co jest?
Ej!
wy wybudowaliście?
Skąd on przyjechał?
Ja tutaj już jestem dzień wcześniej, więc sobie ogarnąłem itemy złote, bo
Skąd ty przyjechałeś?
Skąd masz enchantowane itemy?
wiecie, ja w tańszych niż złotych itemach chodzić chyba nie będę, nie?
Ty jest...
Co?
Skąd on jest?
Nie, ale nie, poważnie, co wyście zrobili? Co to jest?
Ktoś mnie gonił, więc wolałem uciekać, wiesz o co chodzi, nie?
Ja tutaj postawiłem wam crafting table oraz piecyk, żebyście wy mieli po prostu dogodne warunki do jakiegoś rozwoju.
Właśnie dziękujemy bardzo, dziękujemy.
A wy co to w ogóle? Nie, naprawdę.
No agent mnie bił, co ja miałem zrobić? No uciekałem.
Ej, co wy tutaj postawiliście?
No, on przede mną uciekał, ja go goniłem.
<laughs>
Okej, a ja mam lepsze pytanie. Skąd agent ma te nie enchantowane, ale żelazne rzeczy? Co? E?
No.
No powodzi się w życiu.
E? E? Cwaniaczku, no co?
Wbiłem do kopalni, wykopałem jeszcze nawet mam jeszcze dwa do przepalenia, gościu.
Nawet przepalił, rozumiesz to? Nawet przepalił kolega.
Ej, to akurat spoko. Ej, to całkiem ciekawe. Ej, ale naprawdę, tutaj się robi całkiem ciekawe. No jak wy takie rzeczy ogarniacie, że wy tracicie drewno na podbudowanie się.
Ej, kolego.
Co?
A skoro taki majętny jesteś, to może dasz coś do jedzonka, co?
Agenta, ty masz jakieś żarcie?
Koledze.
No tylko 5, ale on nie ma nic.
A ty, Elviso, masz sprint? Jakby masz...
Mam tylko kija, nic więcej.
A, dobra, ale czy jesteś głodny, że możesz sprintować, czy nie?
Brakuje mi 3.
A, no to za tego patyka mogę ci dać. Masz 3 schaby, albo 4, dobra.
Wow!
Okej, a teraz panowie, słuchajcie, ja się bardzo cieszę, że my tutaj jesteśmy. Bardzo się cieszę, że w końcu mamy nowy sezon Survivalu i w końcu będziemy mogli bez żadnych patałachów sobie grać minecraft Survival.
Tak jest!
Ale teraz gdzie idziemy? Nie, serio, gdzie idziemy?
Stary, nie rozumiesz? To jest początek nowej historii, która się na naszych oczach pisze.
Ale ja się pytam, gdzie my idziemy, panowie, no.
No panie, no przed siebie, a gdzie?
Nie, bo ja byłem totalnie w drugą stronę, serio, ja poszedłem w drugą stronę.
To może w kierunku dżungli, co?
Ale no właśnie, agent, bo Elviso to jakiś taki nieogarnięty. Gdzie my chcemy iść?
No.
Agent, ja proponuję może iść w tę stronę, bo tam też jest w ogóle dżungla.
Ja bym proponował może w sumie dobra, tam jest tak ciekawie wyglądający teren, można byłoby tędy iść.
Nie
A pójdziemy na grzyby?
Jestem za.
wiem, co jest z Maciochem, nie wiem, co jest z Bobo, ale nawet jeżeli gdzieś dojdziemy, znajdziemy jakiś fajny ląd, fajne miejsce do zamieszkania, to i tak przecież damy im koordynaty, więc jakby i tak na jedno wyjdzie.
Pewnie, że tak.
I tak będziemy prawdopodobnie mieszkać razem, więc chodźcie serio tędy, pójdziemy sobie...
Ale tu jest w ogóle ładnie, spójrz na tą górę, wow.
Ej, to są dynie w ogóle. Ja zbieram te dynie, nie wiem po co, ale je zbieram. Naprawdę, tu jest mega ładnie. Serio, w tej górze z tymi palmami to można by serio coś fajnego zrobić.
Piękne miejsce.
Ej, bez kitu.
Ej, ale ja myślę, że my szukamy jakiegoś perfekcyjnego miejsca.
Kolego.
Tak jak pamiętacie Milionowice, na koordynatach 960 tysięcy na 40 tysięcy, to było równe milion.
Perfekcyjnego. To było miejsce idealne.
Była idealnie fajna dolinka z górą, pełno kwiatów, mega fajny biom. My też musimy takie miejsce znaleźć, bo my z agentem to mamy dużo jedzenia, więc my możemy podróżować.
Idealne musi być, po prostu idealne.
A Elviso to nas w sumie nie obchodzi, co nie?
Ale wiecie, no będę waszym takim pomocnikiem.
O, to może zróbmy z niego osobę, która będzie nosiła nasze rzeczy. To jest
Dajcie swoje itemy,
O, dobra, to
dobry pomysł.
śmiało, dajcie itemy.
weź mi to noś, weź to, to, to.
Będę tragarzem.
O, możesz mi kobla nosić drewno.
A w zamian za to będziesz dostawał jedzenie, stary.
Ale jest prowizja 50%
O.
Jak to Dobra, tam kobla to co?
itemków.
A w ogóle wiecie co? Patrz, jaki ja mam blok.
Skąd ty masz obsa?
Bo ja znalazłem jakieś ruiny w ogóle portalu. Ja nie wiedziałem, że takie rzeczy są w Minecrafcie.
Lol.
Kolega przyjechał z Ameryki.
No, z Ameryczki. Dobra, panowie, udajemy się ku zachodowi słońca, czy
Z Ameryki się przyjechało, to się ma.
Wsinam dal.
w siną dal i szukamy naprawdę fajnego miejsca, bo... O, są krowy, więc krowy też na pewno fajnie by było ubić na jedzenie i na zbrojkę. Ale serio, czy wy macie jakieś tutaj oczekiwania co do biomu, na jakim mamy mieszkać bądź nie mieszkać?
Gdzie am? Znaczy powiem ci tak, taki jest piękny, ale taka stary, zobacz, okolica obok jest po prostu no idealna, nie?
Konik jest epicki, nawet dwa koniki, ale nie mamy nawet takich... Wow, nie dwa, dużo ich, ale nie mamy jakiegoś oswoić nawet, panowie, więc...
No nie ma.
Na zbrojkę zawsze się przyda.
Na zbrojkę, w sumie ja nie będę bić koników.
Poszukujemy łąki.
Nie, nie, koników bić nie będę, idziemy dalej.
Szacunku trochę.
Idziemy wobec tego. Uuu, tu jest pszczoła.
O.
Pszczoła, gościu.
Pokaż, jak wygląda.
Ej, tutaj lata pszczoła. Ej, nie, naprawdę tu lata pszczoła, patrzcie to. Ty, a co się stanie, jak się rozwali pszczołę?
Nie wiem, nie biłem nigdy pszczoły.
Nie wiem. Ja nie lubię pszczół ogółem, więc...
Dobra, rozwalamy ją? Ty, dobra, rozwaliłem ją! Chyba tylko expa dała, nie wiem, mnie się wydaje, że to był pierwszy raz, jak ja w ogóle w Minecrafcie pszczołę rozwaliłem.
Okej.
Może nie, może tak, ale dobra, idziecie za mną, czy nie idziecie?
<laughs> Pewnie, kolego, pędzimy w twoim kierunku.
Jasne, gościu.
Ej, słuchajcie, przemierzyliśmy, moi drodzy... A, jesteśmy w ogóle teraz na 0-0, ja już chciałem mówić, że przemierzyliśmy 1000 kratek, ale... Oj.
No chyba nie.
Oj,
O.
Nie, dobra, dobra, my mamy szukać...
ja bym tu chyba nie schodził.
Nie, nie, my mamy szukać biomu, tak? My mamy szukać idealnego miejsca do zamieszkania.
Tak jest.
Oj, czemu są 3 szkielety naraz? Panowie, ja myślę, że to jest ustawka, Elviso łap to.
Nie wiem, ale wygląda mi to jak lustro.
Jest nas trzech,
Dobra,
Lecimy!
rozwalamy ich na pyrkę.
dobra!
To są kibice innego zespołu, nie? Au, au!
Dobra.
Dobra, nie ma was, nie ma was.
Au, au, au!
To kolego, komu się kibicuje?
Rozwalamy ich, dawajcie go, dawajcie go! Komu się kibicuje? Nie no, żarcik, ale dawajcie, lecimy.
<laughs>
Dawajcie na szczyt góry sobie wejdziemy.
Pewnie.
To może tam się...
To może coś byśmy widzieli.
Tak, może się rozejrzymy i tam znajdziemy coś ciekawego.
Dobry pomysł.
Tylko że tu się nie da nawet wejść do końca. <laughs> Czy ja mam jakieś bloczki? Dobra, mam trochę drewna.
Dziękuję za bloczki, panowie, dziękuję, dziękuję.
A właśnie, bo ja ci bloki oddałem, o nie.
Tragarz ma najlepiej. <laughs>
Najgorzej. Dobra, ja sobie tutaj ładnie wchodzę na górę. Okej, już praktycznie jestem. Mamy tutaj biom już, słuchajcie, zimowy. To jest Wooded Mountains, więc całkiem... Wow, tu jest jakiś placek lewitujący.
Tam jest...
Co to jest?
Dziwne.
Co?
Nie wiem, ale uwaga, creeper! Uwaga, creeper, nie wchodź...
Siema Ogóras, siema Byniu!
Nie wchodzimy w... Nie, no co ty go bijesz? Stary, on się rozwali.
Kto ogórka?
Stary, on się rozwali.
Nie dostaniesz ogórka, naprawdę.
Ej, dobra, słuchajcie, co tu się dzieje? Idziemy dołem, słuchajcie, idziemy tą doliną, dawajcie, bo my naprawdę mamy w dzisiejszym odcinku znaleźć miejsce na zamieszkanie, a nawet jeśli nie, to mamy coś zrobić, a póki co to wy robicie dziwne rzeczy, jakaś lawa tu jest.
Tam jest łąka, widzę.
O, dawajcie na tą łąkę. Serio, ta łąka może nam się tutaj naprawdę nieźle przydać. Okej, moi drodzy, czy się tutaj coś znajduje? Czemu tu jest tak dużo mobów nagle? Nie wiem. Nie wiem, ej, serwer w ogóle, patrzcie, saved the game.
Nie wiem, ale jest tutaj sporo.
On nam zapisuje mapę, czy o co chodzi?
I panowie, muszę, wiecie, coś zjeść coś, bo zaraz umrę.
Nie wiem. Nie wiem, ale tutaj stary... Ale stary, chyba nie chcesz... Dobra, jedz, jedz, szybko, stary, bierz to, bo tu jest tak
Jemy i
Okej.
dużo mobów, że tutaj na...
chyba powinniśmy stąd zwiać jak
Stary, my naprawdę
No.
najszybciej.
zwiewamy stąd.
Ło!
Co tu się dzieje?
Pół serca!
Jak pół serca? Nie, Elviso, błagam. Błagam, Elvis. Elvis, nie!
Staram się.
Nie!
Jem!
Elvis, nie możesz.
Elviso, uciekaj!
Elvisa never die!
Wiej!
Uciekaj, Elviso! Dobra, rozwalona świnia, uciekaj. What? Ej, naprawdę!
Wiej!
Na tym Minecrafcie co tu się dzieje?
Siema.
Elviso, uciekasz? Uciekaj, Elviso!
Tak, uciekam cały czas, uciekam, uciekam.
Uciekaj, a nie się z nimi klepiesz. Stary, nie możesz się z nimi klepać. O to jest ul!
Ul, patrzcie, tu jest ul!
Rozwalamy
O mój
Wow!
ul?
gościu.
Ej, rozwalamy ul?
Ej, weźmy go! A!
Oj!
A, uciekamy!
Wow! Uciekaj, stary! To chyba nie tak miało wyglądać.
Co tu się stało?
To są, stary, ej.
Ej, co tu się odwala?
Te pszczoły są jakieś wścieknięte, stary. Ja je rozwalam.
Nie lubią mnie te pszczółki chyba.
Ja je rozwalam. One mnie atakują też?
Czekaj. One nic nie dają. Ej, pszczoły naprawdę, stary, nic nie dają. Patrz.
Wkurzyła na agenta.
Ty.
Wow! Ale piruet.
Wow, ej, ale sztos. Ej, naprawdę, dobra, idziemy, panowie, dalej, bo naprawdę co tu się dzieje? Czemu noce są takie ciężkie? Ile macie wełny?
Mam łóżko tylko i bawełnę.
No to uważaj, bo tu creeper!
Uważaj!
No!
Stary. Ej, naprawdę, ja nie wiem, czy my nie powinniśmy przekimać tej nocy, bo to jest hardkorowo, stary.
No, tu jest strasznie.
Ej, naprawdę, kolejny creeper, kolejny creeper, dobra, rozwalam go, rozwalam go!
O!
Ja.
Okej, żyjemy. Ej, ale naprawdę, te noce są tutaj. Nie, panowie, ja zarządzam, i chodźcie do mnie. Ja zarządzam tutaj wkopanie się w ziemię. Ewidentnie zarządzam to.
Albo zbudujmy dom.
Zarządzam wkopanie się w ziemię i uciekanie przed tutejszymi mobami, naprawdę. Dobra, dawajcie, wbijajcie do mnie. Wbijajcie. Idziecie do środka?
Wbijaj.
Ej, jak umierasz?
Umieram. Okej, udało się. Dobra.
Zamurowałeś?
Było blisko, no.
Dobra, masz łóżko. Agent, ile masz wełny?
Ja dokładnie 0.
Ja mam dwie sztuki.
Naprawdę, czym... Okej, dobra, słuchajcie.
Proszę.
Przepalmy tutaj sobie wobec tego teraz itemki. Serio, mamy taki prawdziwy survival z prawdziwego zdarzenia.
Ej, chłopaki, bo ja jestem bardzo głodny, mam jedno serduszko, wiecie, więc no.
No. No właśnie, dlatego chcę teraz poprzepalać. Dawaj, wrzucaj, co my mamy do jedzenia.
Dobra.
Robimy kolejny piecyk i wtedy będzie każdy miał jakieś jedzonko. Więc czekajcie.
Ile mam jedzonko? Okej, znalazłem jednak w sił. Były dwa steki jeszcze.
Dobra, ale nie jedz surowego. Dawaj, będziemy je przepalać, stary.
Pewnie, pewnie.
Patrz, dobra, wrzucam tutaj kolejne. Okej, macie jakąś jedną skórę?
Mam jedną, tak, mam.
To daj akurat. Daj, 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 daj.
A nawet dwie, proszę.
Ja sobie tutaj ładnie zrobię, patrzcie, napierśnik. Ej, ja teraz mam całego seta. Ale sztos, gościu, on mi
Chłopie.
Kurde, ale bogol.
daje 4,5 koszulki, ale wiecie, że ja mam buty na Protection 4? No serio.
Skąd ty się urwałeś, człowieku?
Co?
Nie wiem, ale mam na Protection 4, więc to jest całkiem zabawne.
Wow.
Dobra, przepalamy więcej jedzenia. A, Elviso, mam dla ciebie prezent.
Tak?
Patrz, raz i dwa. O.
Wow, dziękuję, dziękuję.
I stary, i możemy kolejną zupkę zrobić, jak mi dasz.
Jak ja się odwdzięczę.
Jak mi dasz miskę, to mogę zrobić kolejną zupkę, więc to się akurat może tutaj przydać.
Ej, już kraftuję miseczkę.
Przecież zjadłeś zupę! A może nie zjadłeś?
Nie zjadam zupy.
Dobra, to dawaj, to ja ci od razu, stary, rzucę, po prostu ty zrób sobie tutaj zupkę, a ja będę przepalał tutaj kolejne kurczaki.
Dziękuję.
I słuchajcie, pytanie, czy tutaj noc już zachodzi, czy nie zachodzi. Ja tutaj może powolutku będę spróbował wychodzić i się okaże, czy słuchajcie, jest bardzo ciemno, czy może tylko trochę ciemno. Okej, słuchajcie, jest noc pełną parą, ale... Nie! Nie! Nie!
Uciekaj, uciekaj!
Nie!
Ej, dobra, tam już creeper do nas się... Och, dobra, panowie, jest ciężko.
Jest grubo.
Jest ciężko, ej, naprawdę, ja nie grałem na 1.16.3. Wygraliście na 1.16.3, prawda? Kiedyś.
Tak, tak, tak.
I czy te noce są dużo bardziej trudne, czy mi się
Oj,
Są
tylko wydaje?
dużo.
bardzo trudne, okej.
I w ogóle jest chyba 3 razy więcej mobków, a przynajmniej takie odnoszę wrażenie.
4.
4?
Tak.
Elviso, co ty robisz?
Masz tam jakiś problem, że tu mieszkam? Chcesz się bić?
<laughs>
Nie, nie mam żadnego problemu.
Pokonam cię.
Cześć, siema, Elvis. Nie, Elviso, nie rozmawiamy już z tobą.
<laughs> Nie ma.
Baw się dobrze. Dobra, czy my możemy już zawijać, bo my mamy w sumie wszystko gotowe i zaraz może się zrobić tutaj faktycznie dzionek, więc czekajcie, ja tutaj zabieram, co się da. Elviso, weź jakiś jeden crafting, no bo ty tam masz siekiereczkę akurat, więc myślę, że całkiem może się nam tutaj przydać.
Dobra.
Okej, po co, stary, te drzwi zrobiłeś?
No, mieszkamy tutaj, no, w trzy osoby, nie?
Dobrze, chodź, chodź agent,
Nie, nie
Parę drzwi.
chodź agent.
komentuję już tego.
Chodź agent, okej, uwaga, jest dalej nocka. Gdzie jest ten creeper? Oj, on jest blisko, panowie. Panowie, zawijamy!
Siema.
Dobra,
Zawijamy! Lecicie
Wow!
wijemy.
za mną? Lecicie czy nie?
Lecimy, lecimy, kolego.
Okej, szybka przeprawa przez rzekę. Robimy to, słuchajcie.
Beka jak rzeka.
Robimy to. Okej, szybki przeskok widziałem, agent wykorzystał, całkiem spoko. Uważajcie, bo tutaj są szkielety i lecimy, naprawdę. Macie żarcie? Bo jak nie, to mogę rzucić.
Mam zupę cały czas, mam zupę.
Ja mam 3 bewsztyki tutaj.
Dobra, rzucam wam tutaj, macie, za mną, podzielcie się, albo tutaj nawet jeszcze troszeczkę dorzucę.
O.
Ty, bo mi zaraz nie starczy. Okej, i lecimy, bo naprawdę zaraz nam się tutaj zrobi dzionek, a my musimy tutaj podróżować. Musimy podróżować i musimy ogarnąć sobie jakieś w końcu miejsce do spania, do mieszkania.
Tak, koniecznie.
A przemierzyliśmy, słuchajcie, 1000 krateczek. Praktycznie 1000 krateczek, bo byliśmy na minus 300, jesteśmy teraz na minus 7. Aha, to 400 kratek, to my jesteśmy jacyś beznadziejni.
<laughs> No trochę bardzo.
<laughs> Ale dobra, dawajcie, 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 bo tutaj zaraz się zrobi dzień i wtedy już będzie się łatwo podróżowało. Czy wy widzicie...
Flower Forest!
Właśnie chciałem powiedzieć, czy wy widzicie już ten biom, bo ja go widzę.
Już go widzę.
Ja też widzę.
Ja już go widzę i wtedy można by zrobić milionowice 2.0, nie?
Tak.
Ale może znajdziemy coś jeszcze lepszego i może, słuchajcie, coś dalej, nie wiem, ale faktycznie Flower Forest tutaj jest, słuchajcie, do naszej dyspozycji.
Tak.
Wow, ty gościu, wynocha.
Wow! Pomagam, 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 pomagam. Dawaj go, okej, na pyrkę wyjaśnione.
Biłem go z łapki.
Ej, ale tu już się robi ładnie, powiem wam.
Tu już jest pięknie, no.
Ej, bez
Tu już
Taka góra
kitu, to już jest fajnie.
się robi naprawdę ładnie.
ładna. I to wygląda jak góra Maciocha.
Ej, dokładnie to wygląda jak góra Maciocha, tylko że Maciocha z nami jeszcze nie ma. A, znaczy, no, ja nie wiem, jakby niech on do nas dołączy, please.
<laughs>
<laughs> Okej, słuchajcie, tutaj są kolejne szkielety.
Ale łąka tu ładna się
Dobra,
Ty, jaka duża
pojawiła, widzę.
rozklepujecie.
łąka, bogata.
Ej, serio, tu jest mega spoko. Trzeba zapamiętać to miejsce, słuchajcie, minus 1000, po prostu minus 1000 na 0.
Ty, a jaka tam góra jest, gościu, na to trzeba zobaczyć.
Ej, to jest fajne miejsce, podoba mi się.
Mi się też podoba.
Tylko tu jest chyba trochę zbyt mało płasko, tak mi się
Kurczę.
Tak.
Nie mamy wioski, a wioska jest...
przynajmniej wydaje.
Wow, jaki kanion tu jest.
Gdzie?
Uwaga, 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 agent już widzi, agent już widzi.
Wow.
Pomagam, pomagam. Ej, to jest dobre miejsce, słuchajcie, to jest dobre miejsce, ale póki co na domek tymczasowy.
Wow.
A gdzie jest kanion?
No, nie widzisz go?
No nie, no ty naprawdę nie widzisz, gość.
O! Siema, kanion.
Nie zrzucajcie się, błagam. <laughs> Dobra, panowie, zróbmy tutaj jakąś lepiankę tymczasową, żeby po prostu tutaj
Się robi, kierowniku.
dosłownie chwilę, żeby tutaj przeżyć i zastanowi... Ale z tego drewna, stary?
A z czego? A, faktycznie, bo to też tak zrobić.
I zastanowimy się, czy my będziemy chcieli tutaj dalej mieszkać, czy nie.
O.
Ja postawię, słuchajcie, tutaj dwa piecyki. Mam crafting? Nie mam, słuchajcie, craftingu.
Proszę.
Stary, drzwi jakieś, bo ty drzwi
O,
No Elvis,
miałeś.
już kraftuję, już kraftuję, kolego, drzwiczki.
miałeś tyle drzwi.
Dobra, robimy tutaj, słuchajcie, daszek.
To jest nasz, ej, to jest wspaniały dom. Powiem wam, że to jest wspaniały
Ale to jest
Pięknie, podoba mi się.
dom.
willa, to nie jest dom, to jest willa, uznajmy.
To jest willa, stary, to jest willa.
Panie!
Ej, podoba mi się już tutaj, mamy już kozacki domek.
Widziałeś takie drzwi, klamka ze złota?
Czekajcie, ja tutaj to...
Ty, klamka ze złota,
Spójrzcie, 24
Czekaj, pokaż.
co?
karaty.
O cię pieron!
Lo.
Patrzcie to, ja złote jej, te złotówka. Ej, to wygląda jak gówno. Ale jest spoko, podoba mi się.
O, jeszcze kobla tu brakuje.
Jeszcze tak sobie tutaj właśnie zróbmy. O, proszę.
Czekajcie, czekajcie, ja tutaj jeszcze dorzucę, słuchajcie, niech nam się przepala to jedzonko.
Kominek jeszcze zrobię.
Kominek zrobisz, no nie
O!
<laughs> Jak to wygląda? Nie! Panowie, błagam, nie mogę.
Jeszcze podłogę jeszcze zróbmy szybko.
Nie mogę. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj kolejne owieczki, więc można zrobić łóżeczka. Dawajcie, macie wełnę na łóżka?
Mam łóżko.
To postaw w domku. Postaw w domku.
A mi brakuje jeszcze wełny na łóżku.
A ja zrobię wobec tego, słuchajcie, kolejne łóżko. Aha, nawet nie mam z czego.
Zbuduję balkon.
To słuchaj, agent, ja tutaj rzucam, masz.
Właśnie, balkon jest konieczny. Okej.
Balkonik możecie faktycznie tutaj zrobić. No i powiem wam tyle.
I na balkonie będą łóżka.
To wygląda tragicznie. Nie, ziomy, to naprawdę wygląda tragicznie. Wy naprawdę chcecie...
Ty się nie znasz tam, nie masz gustu w ogóle.
Naprawdę chcecie...
No Abra się nie zna, to jest oczywiste.
No.
Ale wy chcecie tu mieszkać, serio?
O, i akurat jest na 3 łóżka.
Nie, dobra, moi drodzy. W każdym razie napiszcie, co myślicie o tym miejscu, żeby po prostu tutaj zamieszkać. Oraz pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z naszymi przygodami. Dzwoneczek, wszystkie powiadomienia z kanału, naprawdę warto. I pamiętajcie o tym, żeby, słuchajcie, wpaść na www.abrety. Pierwsza linka w opisie. Macie do zakupienia epickie bluzy, czy to z kapturem, czy bez kaptura. Szare, białe, czarne, kolorowe, słuchajcie. Są koszulki, kubki, worki, czy plecaki, nawet maseczki, jeśli chcecie do szkoły. Abra Team czy Bobo Team, Abra and Bobo Team. I pamiętajcie, darmowa dostawa do każdego zamówienia za minimum 149 zł, więc naprawdę warto. Klikajcie teraz w pierwszą linkę w opisie, a ja wam bardzo dziękuję i widzimy się już jutro. Dobrego dnieczka, eleczko i puu!